Witamy Państwa serdecznie na pikniku rodzinnym z historią w tle. Cieszymy się, że Państwo do nas przybyli i przybywają tak licznie. Mamy nadzieję, że Państwo dzisiaj będą z nami się bawić. Autorem tego całego zamieszania dzisiejszego jest Stowarzyszenie dla Rozwoju Gminy Koziegłowy. To właśnie my tutaj. I zapraszamy do wspólnej zabawy. Na początku przedstawimy konkurencje, w których będziemy dzisiaj się bawić. Mamy bardzo atrakcyjne nagrody, także zapraszamy.
No to zaczynamy. Rozpoczniemy naszą zabawę od ćwiczenia na wesoło, oczywiście ze wspaniałą muzyką przygotowaną przez OSP Rosochacz. Następnie ogłaszamy zapisy na poszczególne konkurencje. I tu poproszę dwie panie z Koziegłowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Poproszę i będziecie panie zapisywały. I teraz może odczytam, jakie są te konkurencje. Balonowa siatkówka, rzut do celu i łowienie rybek, Gminny Klub Sportowy Koziegłowy, poprowadzi pan Tomasz Mega. Łap światełka, spacer farmera, Klub Sportowy Warriors, poprowadzi Mateusz Kolasa. Wbijanie gwoździ na czas, kręgle strażackie OSP z Rosochacza, opieka konkursów pan Sławomir Nowak, tor przeszkód, gaszenie pożaru z OSP z Koziegłów, opiekunka, tak, Magdalena Nowak. Pomoc przedmedyczna poprowadzi Marcel Kolasa oraz konkurs historyczny Stowarzyszenie dla Rozwoju Gminy Koziegłowy.
Także proszę się Państwo zastanowić, w jakich konkurencjach możecie sobie wziąć udział. Serdecznie zapraszamy, dlatego że dla wszystkich uczestników konkursu mamy przygotowane nagrody. Nikt po prostu nie wychodzi przegrany w tym konkursie. Jeszcze zanim będziemy przechodzić do dalszej części naszego programu podziękowań i przedstawienia kolejnych naszych współorganizatorów, bardzo bym teraz prosiła, żebyśmy wyszli sobie tutaj w miarę gdzieś centralnie na parkiet, na tą kostkę i tutaj panowie w rytm muzyki poprowadzą taką rozgrzewkę przed... Panie poprowadzą taką rozgrzewkę w rytm muzyki przygotowującą nas do konkurencji. Konkurencje są bardzo łatwe, bardzo sportowe, rodzinne, indywidualne, dla dzieci, dla dorosłych jest naprawdę w czym wybierać. Także teraz zapraszam panie, żebyście poprowadziły taką rozgrzewkę i muzyczkę, tak? No.
Aha, i jeszcze jedno Państwo, bo może wszyscy nie wiecie. Tutaj jest przygotowane stoisko dzięki różnym sponsorom i osobom, które z nami współorganizowały tą imprezę. Jest kawa, herbata, jest ciasto, są gofry. To wszystko jest, proszę Państwa, darmowe. Po prostu chcemy, żebyście się Państwo poczęstowali. Przygotowujemy też około 17 będą garnki pieczone gotowe, a dla maluszków też bezpłatny na terenie boiska jest dmuchaniec i malowanie twarzy. A to jeszcze może sekundę jeszcze powiem, że około 16 przyjedzie pan z farmy świętej Marii Magdaleny, pan Jurek, i będzie bryczka i kto będzie się chciał zrobić sobie taki kurs, taką pętlę tutaj wokół świętej Barbary w bryczce, to serdecznie zapraszamy. Też jest to bezpłatne.
Na tym punkcie od razu zwariowałem. Nie ugasi tego straż ogniowa, ani zimnej wody łyk. Na nic tu metoda naukowa, z lodu okład zrobić mig. Kiedy żar się budzi, nic go nie ostudzi, zwłaszcza w takie gorące dni. Problem jest palący, zwłoki niecierpiący, pomóc możesz mi tylko ty. Bo lato rozpala każdego górala i ogień wyzwala każdy z nas.
Wypatruję cię, kochana, krew góralska tobie płynie. Pieśń chyba jest pisana, ta dziewczyna jest szalona, lecz z góralki obrażona, tańczy dla mnie, znowu siana, bo zwierzona, Aż do rana chodzę za nią, jak szalony. Szukaj, chłopie, takiej żony. Hej, hej, hej. Pod Tatrami szukaj jej. Echo niesie me wołanie, nad górami słońce świeci. Dziewczę pięknie jest ubrane, żonę taką ja chcę mieć dziś. Rano świtać już zaczyna, biegłem za nią aż do młyna. Wtedy ona mnie ujrzała, swe warkocze rozplatała. Ta dziewczyna jest szalona, lecz z górami dobra żona. Tańczy dla mnie, znowu siana, do wieczora aż do rana. Chodzę za nią, jak szalony, szukaj, chłopie, takiej żony. Hej, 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 pod Tatrami szukaj jej. Ta dziewczyna jest szalona, lecz z górami dobra żona. Tańczy dla mnie, znowu siana, od wieczora aż do rana. Chodzę za nią, jak szalony, szukaj, chłopie, takiej żony. Hej, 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 pod Tatrami szukaj jej. Ta dziewczyna jest szalona, lecz z górami dobra żona. Tańczy dla mnie, znowu siana, od wieczora aż do rana. Chodzę za nią, jak szalony, szukaj, chłopie, takiej żony. Hej, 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 pod Tatrami szukaj jej.
Jeszcze raz zatańczymy jak za dawnych lat. Jeszcze raz w tańcu obrócimy cały nasz świat. Jeszcze raz serce moje twoje dłonie, o tak. Jeszcze raz duszę moja miła, uwierz w nas. Jak za dawnych lat powróćmy,
Dzień dobry. Drodzy Państwo, zapraszam dziesiątkę chętnych dzieci tutaj do mnie pod scenę do konkurencji Łap Światełka. Każda osoba na pewno dostaje nagrodę.
Witam Państwa ponownie.
Zapraszamy, zapraszamy, zapisać się.
Dzień dobry.
10 dzieci do konkurencji światełek. Będzie więcej chętnych, to ok. Zapraszamy tutaj do mnie i zaczniemy za chwilę pierwszą konkurencję. Zaraz po tej konkurencji będzie konkurencja dla dorosłych, dla mężczyzn. 10 mężczyzn zapraszam do konkurencji Spacer Farmera.
Czyli przypominam, pierwsze konkurencje. Halo, halo. Teraz przypominam pierwsze konkurencje Łap Światełka i Spacer Farmera u pana Mateusza. Pozostałe konkurencje u dziewczyn, tam są listy i proszę się u Grażynki i u Basi zapisywać na konkurencję. W czasie naszej rozgrzewki zauważyliście Państwo, że przybiegł Grunwald. Idą pod Grunwald i przyszli tu do Koziegłów, będą robić zaciągi. Dlatego panowie, panowie, mieszczanie koziegłowscy, miejcie się na baczności, bo możecie wylądować pod Grunwaldem.
Gdy nam śpiewał obydwoj znów, gdy nam śpiewał obydwoj sami tu. Gdy nam śpiewał obydwoj znów, wtedy.